Ten, ten antypolski rząd tworzy jakiś rząd na uchodźstwie Republiki Białoruskiej przeciwko suwerennemu państwu. Rok temu byłem na terenie Republiki Białoruskiej.
Cześć Hanna, jesteśmy na żywo.
Pierwszy raz po kilkunastu latach, bo, wi bo wiadomo, że są, że są różnego typu problemy.
Może chcesz coś... Tak.
Jeszcze raz, kochani.
Super.
I tutaj tworzy rząd na uchodźstwie, tworzy jakieś domy, domy białoruskie różnego typu. Jestem polskim nacjonalistą, ale nie życzę sobie, żeby tu byli na mojej ziemi nacjonaliści białoruscy.
Okej.
Ja dotrzymuję zasad i honoru jako polski nacjonalista.
Tam Hanna Banana pozdrawiała wszystkich.
Nie sądzę, że po tamtej stronie mogę z tym samym się spotkać.
Kto się spóźnił, niech żałuje. Tak.
Oni kochają swoją pytanie.
Dzięki za
Co oni robią tutaj w Warszawie?
pod filmem, także fajnie robicie, że od razu wchodzicie i kciukujecie.
Wie pan, dlaczego my jako godny naród pozwalamy sobie na antagonizowanie się?
To jest domena kamratów.
Pozwalamy na to, że wprowadzają nas w konflikt, w autentyczną wojnę, która nie...
Ja sobie, ja się będę tutaj przechadzał.
Ten król, ja nazywam to kocioł bałkański z lat dziewięćdziesiątych pamiętamy.
Przy okazji szukał naszych ze Śląskiego Ruchu, bo albo poszli już pić beze mnie, albo po prostu gdzieś siedzą, bo się trochę nastali.
Tu jest kocioł bałkański. Białystok, Grodno, Wilno, Lwów. Kochani, wierzcie mi, że to są podobna sytuacja analogiczna jak w połowie lat dziewięćdziesiątych.
Także szukam ich.
Nikt nie wierzył, że na Bałkanach może się to wydarzyć. U nas podobnie, więc jest wielka prośba i tu Wojtku, kawalerzysto, mówię, no cóż, trzeba było kochani
Znalazłem. Już myślałem, że poszli beze mnie.
I mam twoją wodę.
zapytać, a tak zapytajmy.
Wiem.
Ilu potrafi jeździć konno?
Właśnie tego szukam.
Mężczyźni, ręce do góry!
Ciebie i wody.
Ręka do góry! O cholera, to ciężko, to jeszcze kilka szwadronów, Wojtek, by się zebrało. Więc kochani, pamiętajmy jedno. My dzisiaj nie możemy jako naród polski, rząd, władza niech będzie jedno, pozwolić na to, żeby pchano nas dzisiaj w wojnę z państwem białoruskim.
Nakrętka jest. Bo ja tutaj, wiesz...
Musimy zdecydowanie, Wojtku, zdecydowanie i wszyscy koledzy, którzy bardziej politycznie działać, zrobić to, żeby dzisiaj ta siedziba tego pseudorządu na uchodźstwie po prostu z naszego, z terytorium Rzeczpospolitej zginęła. Dziękuję.
Szanowni Państwo, no niestety Krzysztof Tołwiński nie, nie postawił pytania retorycznego.
To powinno być trochę wyżej, wiesz?
Nie, jego teza to nie była teza zamknięta. Teraz musi paść odpowiedź. Odpowiedzi oczywiście musi udzielić pytany wskazany, czyli Wojciech Olszański, nasz kawalerzysta na koniu.
Tutaj co masz kącika, wiesz?
Piękny kawalerze!
Jak chcesz chusteczkę, to tutaj.
Piękny kawalerze Wojciechu!
Do, do mnie mówisz?
Do ciebie!
Ja jestem w drodze.
Jak tam wdowiec? Piękny kolor, zobaczcie.
Agnieszko, popatrz ty się z nieba, jak to było w tej piosence, spójrz, Agnieszko, na nas z góry, jak w krwi wrogów będziemy bronić, bronić. Nowej myśli nam potrzeba, aby Polskę oswobodzić. Polacy, do wyborów samorządowych, do władzy od dołu. Nie bójcie się władzy! Władza jest zawsze taka, jak my chcemy, żeby była. Jeśli będzie w naszych rękach, to będzie nasza. Jeśli nie będzie w naszych rękach, to nie będzie nasza. To takie proste jak drut. Proszę Państwa. Marcin! Marcin!
Melduje się.
Pustowski to jest?
No właśnie Bustowskiego to nie ma. Jest w Sobótce, dlatego Krzysztof Konwiński też zabrał sprawę. Ale powiedz o kwestii zdrowia dla wszystkich Polaków.
Kamraci, kamraci, dla Marcina Bustowskiego, walecznego szeryfa z Jeleniej Góry, który wygrywa z koncernami wielkimi międzynarodowymi. Trzykrotne wiwat! Wiwat! Czy wszyscy zabrali głos? Zaraz widzę tutaj Marka. Marek Majcher. Dawaj, żywy i cały. Marek, Marek na trybunę. Marek na trybunę.
Wojtku, wycisz swój mikrofon.
Rozkaz.
E, mikrofon dla Marka Czujnego. Marek wczoraj był w Radomiu, walczył na pierwszej linii frontu. Słuchajcie, e, wielokrotnie powtarzaliśmy i powtarzamy i namawiamy was. Macie urządzenia, macie smartfony, macie głowy, znacie prawo. To nie chodzi o to, żeby był jeden mocny par do przodu. Właśnie jeden mocny, prący do przodu może przebić pancerz, ale nie przesunie całej masy. Potrzebujemy tą masę, która jak pchnie, to każdy ulegnie. I na czele takiej masy z wielką siłą jest Marek Czujny. Brawo dla Marka!
Czołem kamraci! Czołem wolna Polsko, czołem Wielka Polsko! Kochani, jak się bardzo cieszę, że takie środowisko o poglądach, jak się domyślam, narodowo-wolnościowych, o lekkim skrzywieniu słowiańskim, antysystemowym i radykalnym, że tylu was tu jest. Brawa dla was!
Serce się raduje, oddaję pokłony dla mistrza na koniu. Chylę czoła przed umiejętnościami, kochani. Nawiązanie było do Radomia. W Radomiu w siedemdziesiątym szóstym roku mniej więcej się to zaczęło, chociaż były jeszcze wcześniejsze zrywy, choćby nawet Poznań, który dzisiaj też ma uroczystości i też nasi wolni Polacy antysystemowcy obchodzą tą uroczystość. Natomiast faktycznie ten wczoraj Radom, nie wiem na ileście oglądali, pokazał, w jakim my tak naprawdę jesteśmy miejscu. I to, co tutaj na pewno wielokrotnie padało, że tak naprawdę w dalszym ciągu jesteśmy jakąś tam kolonią e, z tylko iluzoryczną niepodległością. I z tym musimy, kochani, walczyć. E, komuna, pierwsza komuna trwała do mniej więcej osiemdziesiątego dziewiątego roku, później się przepoczwarzyła w komunę. Teraz tą pandemią zrobili taką wisienkę na, wisienkę na torcie. Zro-
Przepraszam, chcę wrzucić jedno słówko organizacyjne. Bardzo proszę, to jest świetny koń, ułożony, pod Wojkiem stoi jak niewzruszony, ale nie podchodźcie za bardzo z tyłu. Koń, koń w zasadzie widzi dookoła, tylko z tyłu pięć stopni nie widzi. Wszystko, co tam jest z tyłu, może być dla niego potencjalnie niebezpieczne. Także proszę, żebyście z tyłu do konia nie podchodzili, a z boku jak najbardziej. Przepraszam, Marku.
e, sprawa konia sprawą priorytetową. Brawo dla konia!
Marek, y, chciałem zwrócić uwagę, że to jest klacz. A, a nawet powiem ci, że to jest kobyła, bo już miała dwa źrebaki. Patrz, jaką ma linię nienaganną.
Jestem cały czas pod wrażeniem szanownej kobyły.
Słuchaj, w przyszłym roku ty, Andrzej Poneta, przyjedziemy konno na ten plac. Ja cię do tego zobowiązuję. Tak jest, Polacy na koń.
Polacy na koń, jak będziemy mieli takiego trenera jak Wojciech, to z całą pewnością e, wjedziemy całą kawalkadą koni, jak trzeba będzie, a za kawalkadą koni pojedzie kawalkada czołgów, jeżeli w dalszym ciągu będziemy my, Polacy, poniewierani w naszym własnym kraju. Kochani, Polska musi być wolna, Polska musi być niepodległa, Polska musi być ośrodkiem decyzyjnym zawieranych sojuszy, a nie podmiotem albo pieskiem wypuszczany do szczekania na innych. Kochani, tych przymiotów niestety ten organizm państwowy, ten raczej rak przeżerający naszą ojczyznę z całą pewnością nie spełnia. Dlatego, kochani, nawiązując do tego Radomia, w siedemdziesiątym szóstym roku protesty, zryw Polaków, zajęcie K C P Z P R, starcia z milicją i ogromne represje. dwa tysiące dwudziesty pierwszy polscy wolnościowcy, antysystemowcy Obchodzący tą datę, te uroczystości upamiętniające tych bohaterów są inwigilowani, śledzeni, chodzi się za nimi do samochodów, prowokuje się, wysyła się tajniaków, a na koniec, kiedy się bezprawnie zatrzymuje i prowokacyjnie zabiera na komisariat, gazowanie pod komisariatem i to kobiet i dzieci. Taką mamy rzeczywistość dnia wczorajszego z Radomia, w tym P R L-u PiS, w którym nas tutaj wzięli i urządzili. Dlatego, kochani, w tym miejscu może faktycznie na cześć bohaterów z Radomia, na cześć bohaterów nowszej historii, ale i całej polskiej historii. Cześć i chwała!
Marek Czujny, słuchajcie, chciałbym, żebyście naprawdę go gromkimi oklaskami e, nagrodzili. Nie tylko za to, co powiedział dzisiaj, ale przede wszystkim za to, co robi codziennie. Idzie w każdy koniec Polski, wie, że musi stanąć na czele tych ludzi, którzy pokazują, jak to wygląda. Marku, osobiście bardzo ci dziękuję. W imieniu wszystkich kamratów.
Ogromne uszanowanie dla całej waszej pracy i dla całej kamrackiej braci Polaków. Brawa dla wszystkich, brawa dla was.
Marek, pozwolisz, po, proszę Państwa, bo to jest tak, nie znamy się na co dzień, ale jesteśmy skamraceni.
Brawa dla
Marek Czujny to jest bardzo doświadczony kamrat, bardzo doświadczony. Zaliczył za swoją działalność i kryminał, i osobistą stratę. Patrzę na Marka i widzę człowieka niezłomnego. Marek, mógłbyś być moim synem. Synku, przytulam cię do serca, żeby ci się zawsze chciało. I jak patrzę na waszą trójkę, Poneta, Czujny, Osadowski, to wiem, że jak będzie mój pogrzeb, to smutno nie będzie.
Dziękujemy, tato, chociaż ojcem dyrektorem znowu do Marsi.
Zaraz, do mnie mów stryju, stryju mów.
No mów mi wuju, tak?
Tak, tylko się nie pomyl. Ojcem jest tylko jeden Osadowski.
Jak mówił klasyk, może i how do you do, ale dlaczego nie będę kończył. Andrzej Poneta, słuchajcie, Watahi Głosu Obywatelskiego, człowiek, który również na linii nierównego frontu o informacje walczył w różnych kwestiach. Dzisiaj nasz marsz odbywa się w bardzo miłej atmosferze. Mamy pogodę, mamy duże poluzowanie, ale wiemy już, że nadchodzi kolejna fala, o tym sobie powiemy troszeczkę później. Jakoś tutaj nas wszystkich to nie dotyka, a za chwilę się dowiemy, że właśnie przez takie zachowanie byliśmy chorzy.
Walczymy od dłuższego czasu. Trzeba przyznać, że pandemia zgłoszona przez rząd, bo to jest pandemia rządowa, medialna, sprawiła, że nam było łatwiej do was wszystkich dotrzeć. I za to im dziękujemy, za nic więcej. A teraz Andrzej Poneta, proszę bardzo, przerwałem mu wypowiedź w związku z organizacją, więc Andrzej Poneta.
Słuchajcie, w związku z tym, że teraz są przemówienia i po prostu wszyscy stoimy, a mnie już też nogi trochę bolą,
Powitajcie go was oklaskami.
Przerwano mi wypowiedź, ale to dobrze, pojawiły się nowe wątki.
wam szczery. W związku z tym przerwiemy transmisję.
Dobrze, że Wojtek skończył, bo za chwilę byśmy byli szwagrami
Myślę, że wam się podobało.
i to by się mogło troszeczkę zrobić dziwnie, po pierwsze.
Ta pierwsza część myślę, że jest najważniejsza. Liczymy do was później na pikniku kamrackim, gdzie wstęp mają tylko
Druga sprawa jest taka, moi drodzy, wielokrotnie dostałem informację z zapytaniem, czy jestem zadowolony z frekwencji tego marszu.
kamraci, którzy opłacili sobie wjazd.
Mnie się ten marsz, mimo że odbyło się ich wiele, kojarzy z takim marszem sprzed dwóch lat, Stop cztery cztery siedem, nie wiem, czy pamiętacie, on do połowy naszej dzisiejszej trasy był ten sam.
To wtedy staramy wam się jeszcze fajne momenty stamtąd pokazać, jeżeli będzie taka e, możliwość. Także do zobaczenia.
Szło tam około dziesięciu, może dwunastu tysięcy ludzi.
Kłaniam się nisko. Dzięki, że byliście.
I ludzie zadają pytania, przecież to jest dużo więcej niż dziś było.
Pamiętajcie, łapka w górę.
Ale nie. Ja na tamtym marszu widziałem ludzi zaciekawionych. Ludzi, którzy przyszli zobaczyć happening, ludzi, którzy się nie bardzo rozumieli, o